Tak właśnie wyglądają nasiona aksamitki. Teraz w tej chwili są wymieszane jeszcze z kwiatem, także będę je trochę jeszcze rozdzielać, bo mam chwilowy taki śmietnik troszeczkę. I teraz tak, chwytamy oto taki kwiat. On już jest podsuszony. Naturalnie oczywiście, nic z nim nie robiłam. Tak to mniej więcej wygląda. I teraz tak, otwieramy tutaj. Ono jest na tyle suche, że bez problemu sobie poradzimy. Ta skórka, że tak powiem, bez problemu odejdzie i zostanie nam duża ilość nasion. Jak to wygląda w praktyce? Już pokazuję. O, to wszystko to są nasiona. Wyglądają jak takie drobne zapałki. To wszystko to są nasiona. Jest tego po prostu mnóstwo. O, teraz może spróbuję wziąć jedną. Tak to właśnie wygląda. To jest taka igiełka. No ale czas do pracy. Trzeba to zrobić w szybszym tempie, także zapraszam Cię do oglądania kolejnego filmu.